Avengers Endgame pojawiło się w kinach dokładnie dwudziestego trzeciego kwietnia ubiegłego roku, czyli jesteśmy już ponad rok od premiery. Jednak do dnia dzisiejszego poznajemy nowe, zwariowane szczegóły na temat tej produkcji. Świetnym przykładem jest dzisiejsza informacja, która rzuca światło dzienne na misję z podróżą w czasie Avengersów na nowo i pokazuje, jak długo trwały do tego przygotowania. I to wszystko było możliwe dzięki kolejnemu zwariowanemu pomysłowi samego Tony'ego Starka, czyli Ironmana. Aby dobrze zrozumieć, co właśnie zostało odkryte, musimy się cofnąć i przypomnieć sobie, co tak naprawdę wydarzyło się podczas podróży w czasie Avengersów. Kapitan Ameryka, Scott Lang i Iron Man ponieśli klęskę podczas odzyskiwania Tesseractu z rąk swoich własnych wersji, jednak z dwa tysiące dwunastego roku. Wtedy Tony Stark wpadł na pomysł, aby cofnąć się jeszcze dalej i spróbować czegoś innego. Jednak w jaki sposób wiedział, gdzie się cofnąć i w jaki sposób wiedział, że będzie tam wszystko, co jest potrzebne. I właśnie dziś to wszystko zostało bardzo ładnie wyjaśnione. Cały element został odkryty przez kanał New Rockstar i dziś o tym mówi cały internet związany z superbohaterami. Musimy się jednak ponownie cofnąć do Kapitan Ameryka Civil War i do pewnej sceny z udziałem Tony'ego. Dał on wykład studentom pewnej uczelni, gdzie nawet opłacił z własnych pieniędzy wszystkie badania tej grupy. Jednak tutaj musimy się skupić na innej rzeczy, czyli na technologii, którą Stark zaprezentował. Mowa oczywiście o Binary Augmented Retroframing, inaczej nazywane po prostu barf. Dzięki tej technologii można było cofnąć się do wybranego wspomnienia, przeżyć je jeszcze raz albo w ekstremalnych wypadkach wprowadzić zmiany. To zrobił Stark, mówiąc podczas tej sceny, że chciałby, aby to tak wyglądało. Jednym słowem, jest to niezwykle skomplikowana technologia, którą jak widać Stark nie do końca rozumiał. Oczywiście jak się później dowiedzieliśmy się podczas filmu Spider-Man Far From Home, to właśnie ta technologia została wykorzystana przez Becka, a raczej Mysteria, do przeprowadzenia dość skomplikowanych akcji. Okazało się też, że to on wynalazł barf, co pokazała scena, w której Beck stoi na zapleczu podczas prezentacji Starka. Tony szybko go zwolnił po tym, ponieważ ta niezbyt przydatna technologia kosztowała sześćset milionów dolarów. Oczywiście Beck mocno zmodyfikował działanie barf w Spider-Manie, jednak nie o tym dzisiaj chcemy mówić. Jak się okazuje, pomimo tego, że Stark nie widział potencjału w tym sprzęcie, to jednak ostatecznie go użył i to w bardzo ważnym celu. Eric Voss z kanału New Rockstar zauważył, że podczas powrotu Starka do budynku Avengers w Endgame ten przywiózł ze sobą nie tylko tarczę, którą oddał Steve'owi. Zabrał też ze sobą czerwoną walizkę, którą widzimy dosłownie przez kilka sekund. Ta walizka to i jest technologia o nazwie barf. I dobrze, pierwsze pytanie, które pada, to skąd możemy o tym wiedzieć? Ponownie, w tym odcinku dużo się cofamy, cofniemy się do dwa tysiące osiemnastego roku, ponieważ właśnie wtedy do sieci trafiły zdjęcia z planu filmowego Avengers Infinity War i Endgame. Na jednym z tych zdjęć widzimy wielką pomarańczową walizkę z napisem Binary Augmented Retroframing.
Dodatkowo jeden z twórców, czyli Joe Russo, w wywiadzie dla M T V powiedział, że w Kapitan Ameryka Civil War jest pięć minut z opisu pewnej technologii, która odegra sporą rolę w Avengers Endgame. Chodziło właśnie wtedy o barf, choć nigdy on sam nie wypowiedział konkretnie tej nazwy. Jednak na ujęciu z Avengers Endgame walizka ma kolor czerwony i dla wielu osób jest to oznaka, że to nie jest jednak barf. Trzeba jednak pamiętać, że zdjęcie z planu filmowego nie ma na sobie żadnych efektów specjalnych czy poprawienia kolorów, a ujęcie z filmu na sto procent miało obróbkę odcieni, która zmienia kolor z pomarańczowego na czerwony. Zanim przejdziemy do dalszej części tego filmu, mamy do was małą prośbę. Ponad siedemdziesiąt procent osób oglądających nasze filmy nie subskrybuje kanału. Dla was to tylko kilka sekund, a dla nas to naprawdę wielka motywacja. Tak więc gdzie i jak można było wykorzystać tę technologię i dlaczego nie widzieliśmy tego w samym filmie? Trzeba zauważyć, że film i bez tego miał ponad trzy godziny. Jeśli chodzi o sposób wykorzystania tej technologii, to tutaj z pomocą przychodzą osoby z for internetowych, które zauważają, że Tony wykorzystał to, aby ćwiczyć podróż w czasie. Wiedzieli, gdzie się przenoszą, kto tam był i jakie zagrożenie na nich czeka. Dlatego też można było wykorzystać barf do symulacji tych zdarzeń, aby lepiej przygotować się na potencjalne niedogodności. I tutaj cofamy się do początku tego filmu, gdzie wspomnieliśmy o nieudanej misji Kapitana, Ironmana i Ant-Mana. Po niej Tony przypomniał sobie, że jest inne miejsce, gdzie mogą znaleźć Tesseract i dodatkowo uzupełnić brakujące zapasy Pym Particles. Tylko teraz pytanie brzmi, skąd on o tym wiedział? Cofnęli się oni do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku i Tony raczej nie mógł wiedzieć, że akurat w tej bazie będzie Tesseract i profesor Hank Pym. Jednak tutaj z pomocą przychodzi do nas oficjalny skrypt filmu Avengers Endgame, gdzie na stronie trzydziestej trzeciej można przeczytać ciekawą notatkę. Cytujemy. Tony patrzy na zdjęcie i widzi siebie, Pepper i Morgan uśmiechniętych pod drzewem. Za nim stoi zdjęcie jego ojca, Howarda Starka, Peggy Carter i Hanka Pyma pod gigantycznym logiem tarczy z inicjałem tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt. Choć w samym filmie nie dostaliśmy tego momentu, to nadal twórcy chcieli zawrzeć wyjaśnienie, w jaki sposób Tony wiedział, gdzie ma się przenieść. Wygląda więc na to, że podczas planowania całej misji Tony w jakiś sposób musiał dowiedzieć się o bazie wojskowej i o tym, co tak naprawdę się w niej znajdowało. Dodatkowo jedna z osób zauważyła, że musieli oni przeprowadzać na czymś testy, ponieważ maszyna do podróży w czasie prócz dat, do których cofnęli się Avengersi, zawierała jeszcze inne, czyli dwa tysiące dziewięć czy dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt osiem lat przed naszą erą. Jest to potwierdzenie tego, że rozważali inne możliwości, jednak coś pomogło im zdecydować inaczej i była to właśnie symulacja z pomocą technologii barf. Wiele osób jednak uważa, że Marvel zrobił dobry krok, aby nie pokazywać tego tak wprost. Inaczej wpłynęłoby to na Spider-Man Far From Home, a przecież Avengers Endgame nie ucierpiało na braku akurat takich scen. Choć fajnie by było zobaczyć Thora w dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku przed naszą erą, który rozmawia z Borem, czyli ówczesnym władcą Asgardu, który walczył z Malekithem i który ostatecznie pokonał go i ukrył Aether, jeden z kamieni nieskończoności. Ten mały element sprawia, że taki film jak Avengers Infinity War czy Endgame stają się jeszcze bardziej ciekawsze. Nadal według twórców nie odkryliśmy nawet połowy najciekawszych rzeczy z tych produkcji. Wiele z nich ma zostać w jakiś sposób poruszone w przyszłych filmach M C U, a wiele po prostu czeka na ich odkrycie. Niemniej jednak pojawienie się technologii barw było świetnym zagraniem ze strony samego Tony'ego Starka, ponieważ jak widać właśnie uratowało im tyłek podczas misji z odzyskiwaniem kamieni nieskończoności. A wy chcielibyście zobaczyć wykorzystanie barw w tym filmie? Dajcie nam znać w komentarzach. Zapraszamy też na nasze social media takie jak Facebook czy Instagram, gdzie znajdziecie masę świetnych rzeczy ze świata superbohaterów. A po więcej takich filmów zapraszamy do subskrypcji, aby nie przegapić żadnej z naszych produkcji.